Kochani, cudowni, cudowni ludzie. Tak wiele różnych tematów poruszamy i wiele myśli się pojawia w tym, jak po prostu być szczęśliwym. Co zrobić i tak dalej, jak to wszystko dostrzec należycie, żeby w ogóle to w pełni tak mogło się objawić to coś, co jest głęboko w nas. Drogi są różne i każdy ma swoją drogę i to jest niesamowite, że w tym całym naszym pobywaniu odkrywamy na swój własny sposób miłość. I różne doświadczenia, bardziej lub mniej przyjemne, nas spotykają, ale tak naprawdę to jest nieustanne spotykanie się z samym sobą. I spotykanie się z tym, co w nas stwarza opór, i jedynie właśnie przyzwolenie pozwala nam na tym, żebyśmy mogli doświadczać siebie tak bardziej, bardziej i bardziej. To jest niesamowite. Już wspominałem o tym, ale jeszcze raz chcę wspomnieć o tym, że w momencie, kiedy rozluźniamy się, kiedy nasze ciało, nasz umysł, nasze podejście jest zrelaksowane, jest takie luźne, gdzie nie ma napięcia, nie ma takiego starania, chcieństwa, że musi być tak czy inaczej. Moment, kiedy my się tak oddamy temu prądowi życia, przyzwolimy sobie na to, żeby być niezaczepionym, nieprzywiązanym, ale takim wolnym, swobodnym, otwartym. To jest moment, kiedy zacznie wydobywać się z nas ta prawdziwość, ta niesamowitość. To jest niesamowite, że moment rozluźnienia na każdym poziomie jest momentem uwalniającym naszą moc. Przyzwolić sobie na to, żeby wszystko przepływało przez nas. Wyobraźmy sobie siebie jako istoty, które są jak wiatr, jak cząstki energii, które skupiły się w to ciało fizyczne, ale wszystko może przejść przez nas. Przychodzi jakaś myśl, przychodzi jakaś sytuacja, którą dostrzegamy, przychodzi jakieś działanie z zewnątrz, pozorne działanie, które ma nas dotknąć. Ale ono przez nas przechodzi. Nie zaczepiamy się w swoich komentarzach, w swojej głowie o cokolwiek, tylko pozwalamy, żeby to przeszło. Nie ma żadnego zaczetrzewienia, żadnego oporu, żadnego jakiegoś niesmaku, jakiegoś złości na coś. Bo wszystko się dzieje tak, jak się ma dziać, a my nie mamy na to żadnej historii, żadnej interpretacji. To przez nas przechodzi i my jesteśmy dalej, nieporuszeni w sobie wewnątrz i na zewnątrz.
W tej całej naszej całości. Już nie rozróżniając na emocje, na myśli, na ciało fizyczne, po prostu jesteśmy jednością we wszystkim. I wszystko przez nas przechodzi. Nie ma oporu. Jest przyzwolenie na życie. Słuchajcie, to jest wielki dar doświadczać życia tak w pełni. Kiedy możemy dostrzegać przez swoje ciało, tak najprościej, najpraktyczniej, że nie ma w tym ciele żadnego oporu, napięcia. Nie ma żadnego takiego naciągnięcia, że coś tam mnie spina. To tak można by było przyrównać do zwykłego, normalnego, takiego przyziemnego załatwiania się. Gdzie nie trzymamy nic, są puste jelita. Wszystko jest puste i my po prostu nie musimy nic trzymać, nie musimy nic nad czymkolwiek się napinać. To wszystko jest i płynie. I to jest taki poziom życia, poziom takiej przestrzeni, którą można doświadczyć, że wow, nie potrzebuję żadnego napięcia, żadnego starania, żeby żyć. Żadnego oczekiwania, żadnego obrazu siebie samego, by coś się działo. Bo wszystko zadziewa się tak cudownie i tak zaskakująco, tak normalnie, tak oczywiście. Wszystko jest. W danym tu i teraz, kolejnym tu i teraz. Jest, jest, jest. Bez żadnej historii. Bez żadnego zaczepienia. Możemy sobie planować, możemy coś sobie robić, o, dzisiejszy dzień taki czy taki. Ale bez przywiązania do tych wszystkich obrazów i do tych starań w naszym umyśle, że to ma wyglądać tak czy inaczej. A może wyglądać inaczej. Może nas zaskoczyć. I właśnie ta otwartość, to przyzwolenie, ten taki wewnętrzny luz sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. Bez walki z czymkolwiek, co nas dotyka, co nas spotyka. Z pełnym, stuprocentowym przyzwoleniem na to. Bez starania się zmienienia tego odbicia, które widzimy na zewnątrz. Bez starania się zmieniania kogokolwiek na zewnątrz, jakąkolwiek sytuację. Bo wiemy, że wszystko rozkwita w nas wewnątrz i my ten ogród wewnętrzny możemy tylko Dbać o ten ogród wewnętrzny. I tam im więcej kwiatów, im więcej piękna, im więcej rozluźnienia. To jest coś, co sprawia, że na zewnątrz się objawia to samo wobec każdej sytuacji. Choćby nie wiem, jak pozornie ona była niefajna. A niefajność czy fajność tylko i wyłącznie wynika z naszego umysłu. Z tego, że my sobie tak myślimy o czymś i sobie tak uprzykrzamy swoje życie. Zostawmy to. Puśćmy. Życie jest tak cudowne i tak piękne. Niech płynie. Dla was najlepiej. Dla każdego z nas. Jest cudem. Jesteśmy cudem. Wszyscy. Tada. Ale mi się wstało. Do miłego, kochani. Na swój własny sposób kocham każdego z was i przytulam mocno. Na swój własny sposób. Każdy ma swój własny sposób. A tak naprawdę to nie ma żadnego rozróżnienia, bo we wszystkim jesteśmy miłością. W naszych sercach kwitnie cudowna miłość. Ale ona jest w stanie się objawiać, kiedy przyzwolimy sobie, kiedy zostawimy te wszystkie napięcia, a rozluźnimy się i mi nie chodzi, żeby zapalić trawkę, bo to jest taki sztuczny dodatek, który pozwala nam rozluźnić, jesteśmy szczęśliwi. Nie, nie. To jest coś, co płynie z naszych serc. Jest częścią naszej naturalności. Trzymajcie się. Hej.